Całą torbę lodów. Abra zadecyduje, kto musi tam wejść. Wypuszczamy Abrę i teraz decyduje, uwaga!
Nie wierzę, że ona to zrobiła!
Co jest grane?
Nie!
Niemożliwe! Hej siemaneczku, jestem Abra i dzisiaj Abra będzie decydować o naszym dniu. Będzie decydować, co musimy zrobić. Zarówno o tych prostych czynnościach, jak na przykład to, czy chociażby mam się przebrać z tych dresów, ale także o tym, co będziemy jedli, czy na przykład, czy musimy kupić jej zabawkę. Więc gościu, dzisiaj musisz być kumaty. O, uderzyła mnie! To był atak na mnie! Nie, dobra, to nie był atak na mnie. Mamy tutaj przygotowane smakołyki, oczywiście podzielone na pół, żeby, żebyś, żebyś ty za dużo dzisiaj nie zjadła, okej? I na przykład mamy właśnie karteczki tak oraz nie. I teraz pytanie, czy mam się przebrać? Serio, jakby niech to będzie po prostu pierwsza rzecz. Kładziemy tutaj właśnie karteczki tak oraz nie. Kładziemy po takim, słuchajcie, smakołyku i zobaczymy, czy Abra wybierze, abym się przebrał, czy nie. Abra, chodź tutaj.
Piesu, dawaj, jesteś potrzebny.
Abra.
Hono tu.
Abra, chodź. Co wybierzesz? Co wy... Ty wybrała tak, ej, ale to dobrze, to dobrze, bo słuchaj, nie chciałbym latać w dresach cały czas.
Tak! Musisz się przy... Ej, a, ale nie też wybrała poniekąd. Ale tak było pierwsze. Było pierwsze.
Ty patrz...
Nie! Pies! <laughs> Złodziej!
Nie, no, złodzieja mamy, no.
Odcinkowy złodziej! Kartkę jej zabrałem, także wzięła skarpety. Zobacz, co jest, naj, co jest najlepsze. Ona tam je zostawiła.
Niesamowity pies.
Ona po prostu zostawiła tutaj te skarpety. Już ją nie interesują. Pies, nie chcesz skarpet? Chodź, chodź, bo tutaj już zaczyna padać. O, do środeczka.
O, o, patrz, piesu ma skarpety. Dobra, teraz tak, słuchaj, pies, my będziemy robić teraz zabawę dla ciebie. Dobra, pies, teraz słuchaj, musisz się skupić, bo robimy coś dla ciebie. Ty, bo ja mam karteczki w ogóle tutaj ukryte w tym kangurku i ona, ona bardzo chce, bardzo chce te kangurki. Ugh, nie gryź, nie gryziemy. Ty masz, patrz, skarpety sobie, weź te skarpety i się nimi pobaw.
O, ale smaczne, ale pyszne. Mm.
Gościu, mam karteczkę tak oraz nie. I teraz pytanie, czy mamy iść do galerii handlowej, aby kupić ci zabawkę? Wybierz dobrze, kupujemy tobie za...
Ona chce kartkę, o to jest dla niej zabawka. Ej, serio.
Pies, współpracuj, proszę. Słuchajcie, proszę się nie śmiać w komentarzach z tego, że się przebrałem z dresów na dresy, ale rozumiecie, no są dresy wyjściowe i te mniej wyjściowe. Ale teraz, słuchajcie, zaraz udamy się do galerii. No, no bez pieska akurat, bez pieska, ale w jej interesie, w twoim interesie. Więc teraz musisz się, musisz pokazać ludziom, że jesteś super kumata i nie podgryzać mnie, tylko współpracować. Dlatego, że teraz mamy dwie karteczki. Jedna z cyfrą jeden, druga z cyfrą pięć. I to będzie oznaczało, jeśli Abra wybierze jedynkę, to że kupujemy jej po prostu jedną zabawkę wedle naszego uznania. Natomiast jeśli wybierze, słuchajcie, piątkę, no to słuchajcie, tamta pannica, tamta księżniczka dostanie pięć zabawek. Serio, no mam nadzieję, że dobrze wybierze. Znaczy wiesz, jakby, no jak jest kumata, to wybierze pięć chyba tak, no przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy, zobaczymy. Gościu, teraz naprawdę decydujesz o swojej najbliższej przyszłości. I...
Co jest? <laughs> O nie, i się poślizgnęła.
I o tym, co będziesz gryźć przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny. Musisz wybrać słusznie.
Dobra, pies, albo piątka, albo jedynka. Zapraszamy tutaj w nasze skromne progi. No nie, no nie, no wzięła piątkę.
No nie, pięć!
Ej, ale to albo ona ma dwieście I Q, albo to jest przypadek, ale...
Ej, stary, ona wzięła i piątkę, jedynkę, czyli sześć.
Ej, ale... Ech, znowu ma... Nie, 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 oddawaj to.
Nie, oddaj, oddawaj kartkę, pies! Chodź tu, no!
No właśnie, to złodziej.
Co się dzieje?
No nie wierzę w to, co jest grane. Ej, ale serio, myślisz, że to jest przypadek, że najpierw wybrała w ogóle fakt, że idziemy do galerii, a teraz jeszcze na plus, że pięć?
Wiesz co, nikt jej...
To nie jest przypadek, to nie jest przypadek.
Ale, ale uczyłeś ją cyfr?
No nie, ale, ale...
Rozpoznawania cyfr?
Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Moi drodzy, my lecimy z tematem, ale ja tylko szybko przypomnę o tym, żebyście subskrybowali kanał, bo teraz, słuchajcie, regularnie filmy są w poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie dziewiętnastej. Razem z tym oto pupilem, tak, gościu, jak ty masz taki intelekt? Tego nie rozumiem. I oczywiście wpadajcie na nasze Instagramy, mój, Maćka oraz pieska, bo Abra pies też jest na Instagramie i ma w ogóle już trzynaście tysięcy obserwatorów. Wow, gościu, naprawdę, to jest mocny wynik, nie? Nie, chyba nie jest wzruszona. Chyba musi mieć więcej. Dobra, moi drodzy, jak sami widzicie, jesteśmy w sklepie zoologicznym i stary, znalazłem zabawkę dla kota.
Wiesz co, mega fajna, ale to chyba nie ten dział, stary.
Ty, ona by to połknęła w trzy i pół sekundy.
Stary, nawet jakbym chciał, to ja bym to połknął w trzy sekundy.
Ale, ale patrz, mamy przede wszystkim piłkę, słuchajcie, zrobioną ze sznurków. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem i wygląda to super. Jej cena to dziesięć złotych, więc szczerze, chyba sporo jak za kawałek sznurka, ale bardzo fajne. Naprawdę bardzo, bardzo mi się to spodobało, więc to będzie pierwsza zabawka. No i jeszcze cztery, bo, bo inteligent wylosował cztery. Jeszcze więcej. Natomiast kolejną zabawką, słuchajcie, będzie takie do rzucania. Jak to nazwać, stary? Frisbee? No to nie jest frisbee, no.
Y, To chyba jest frisbee, ale zrobione z jakby piłek tenisowych.
Jakby frisbee chyba powinno być okrągłe, ale to słuchajcie, tak jakby, patrzcie, mięciutkie, to jest piłka tenisowa za dwadzieścia trzy złote i to jest genialne do ogrodu. Fajne, to jest akurat mega fajne, nie?
Mogę rzucić, możemy zobaczyć, jak daleko poleci.
Nie, nie we mnie, nie we mnie. <laughs> I słuchajcie, to nas kupiło, no patrzcie to. Mamy kaktusa, który jest gumowy, taki boimy się troszeczkę, że Abra może go rozgryźć na pół, bo mamy doświadczenie ze starym pieskiem, który zjadłby to w dwie i pół minuty i potem połknął. Ale spoko, no póki jest Abra szczeniaczkiem, to wydaje mi się, że damy radę. Fajne, to jest naprawdę fajne i to jest duże, stary, to jest, wiesz, wielkości jej głowy, więc ona może naprawdę myśleć, że to jest całkiem fajny patyk. I tutaj, słuchajcie, mamy za siedemnaście złotych kółko. To może jej się naprawdę spodobać, to jest mega spoko. Piłeczka, ale na sznurku, stary, za piętnaście złotych.
Wiesz, patrz. Może można się tak bawić. Albo ja ciągnę, a ty ciągniesz też.
Ej, ale to jest akurat, to jest akurat mega spoko patent, serio, że, że masz zwykłą piłkę tenisową, ale jednak ty trzymasz za uchwyt, a pies za piłkę.
No bawimy się. Prezentacja.
To mi się naprawdę podoba.
A. <laughs>
Nie, moim zdaniem to jest akurat naprawdę fajny patent, więc to będzie właśnie piąta zabaweczka. No więc dobra, moi drodzy, my spadamy do kasy, kupujemy to i zobaczymy, jak Abra zareaguje na te nowe zabawki, bo trochę, słuchajcie, tego towaru tutaj dla niej mamy.
Musimy tylko, słuchajcie, zadecydować, czy Maciek będzie szedł na boso po galerii, czy w butach. Ja myślę, że to jest świetny pomysł, stary, żebyś ty chodził po boso, jakby na boso. Znaczy, bez butów, no ej, jakby pies, zadecyduj dobrze.
Ale ja bym nie chciał, w sensie, ja jestem w stanie to zrobić, ale po co? W sensie, po co?
Nie wiem, ale myślę, że to będzie zabawne. Wiesz co, ułóżmy tak idealnie, żeby nie było, że jedna karteczka jest bliżej, czy druga dalej. No w sumie i tak tego się nie da ustawić. Pies jakby chyba, chyba nie wie, co to ustawiane filmy. Dobra, chodź pies, wybierz nie skarpety.
Nie skarpetę.
Tutaj masz.
Pies, co ty tutaj masz ciacho?
Tu masz, tu masz, patrz, tu, abra.
Nie, nie, ale nie to wybra... Dlaczego wybrała boso?
Ej, no ale naprawdę, no, pokazałem, klepnąłem dwa. No serio, stary, jakby, nie no, pies po prostu współpracuje, tak? Kto jest dobry? Nie, nie.
No ta, współpracuje chyba z tobą.
Gościu, skarpeteczki sobie weź.
Ej, jesteście ugadani? Jesteś skorumpowana przez ciastka?
Nie, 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 skarpeteczek. Dobra, gościu, nadeszła ta chwila, kiedy no musisz zdjąć te buty, no jakby, no, no stary.
No zdjąłem je, ej.
No tak zadecydował pies.
Póki się stoi, no to jest wygodnie, całkiem nie.
Ty, ale y, potem idziesz na górę i mamy łazić jeszcze z tym, czaisz, nie?
Ej, ale jest jakiś jakby powiedziany czas, w jaki muszę zostawić buty?
No nie wiem, no chociaż stary dziesięć minut.
Okej, a mogę je wziąć w rękę chociaż?
No tak, no możesz, no.
Czy mam je zostawić?
Nie no, możesz je wziąć jak najbardziej w rękę. Dobra, patrz, ja tutaj mam sobie normalnie buciki, wszystko cacy, a ty jak tam, stary?
Ej, yy, ej, przypał, przypał, w sensie, no chodzi się całkiem komfortowo, ale dobrze, że nie ma ludzi.
Ty, a może skarpety jeszcze zdejmiesz, co?
Nie, bo tego nie było w umowie.
No dobra, nie było, ale może w domyśle było, stary, może było w domyśle.
Zdjąłbym, ale nie było tego. Tak naprawdę, zobacz, jak miałbym klapki, byłoby w stu procentach normalnie, a to jest prawie jakbym miał klapki.
Ale to jest idiotyczne, że ty trzymasz buty w łapie.
A gdzie mam je trzymać?
To jest idiotyczne.
W buzi?
Znaczy, jakby, ja, ja, ja wolałbym nie, ale ja, na, ja mam na przykład siatkę.
W kieszeni? Stary, mogę tu wrzucić, no to mogę wrzucić.
Nie, nie!
A no to się ze mnie nie...
Nie, nie!
Nie, dobra, gościu, ja idę bez butów, prawie boso.
No to żegnam, no żegnam. Jeszcze tak z dziesięć minut pochodź i myślę, że będzie całkiem cacy. Dobra, słuchajcie, w takim razie będziemy decydować fast food czy na zdrowo. I może tym razem zróbmy, że po prostu dotyczy to mnie. Jeżeli Abra wybierze zdrowo, no to znaczy, że ja mam zjeść na zdrowo. Chyba jakiś koktajl po prostu zrobimy, co? A jeśli wybierze fast food, no to stary.
Wtedy możesz cokolwiek.
Nie. Nie.
Pies, no co ty robisz?
No patrz, próbuję się dorwać do
Ale dobra, jest.
Karteczki próbuję.
ciasteczek.
Abra, do mnie. Masz dwa, patrz, masz teraz dwa do wyboru i co? O, fast foodzik, boom!
Czyli ty możesz to zjeść. No nie.
Ja nie mogę, tylko... Ej, nie, kartka... O ja, znowu, oddawaj.
Nie, dawaj, dawaj kartkę, ale całą daj.
Dobra, gościu, za owocną współpracę masz tu małe co nieco. Weź sobie tutaj zjedz, i tak to są połóweczki. I w takim razie nie pozostaje nic innego, <laughs> jak sobie zjeść maczka, nie?
Ty, ale to co w takim razie ja będę musiał zjeść?
No to jakiś koktajl, stary, ci zrobię, taki jak, wiesz, na co dzień je.
Ale ty mi zrobisz, bo wiesz, zdrowo może być też smacznie, no nie?
Mm.
Generalnie. A ty jaki masz plan?
Mm. Co?
No bo mówisz, że zrobisz mi koktajl.
No to stary, jakiś, nie wiem, jakiś zielony będzie taki.
A no to git, serio, jak będzie zielony, no to co? To jakaś trawa, tak?
No. Ty, gościu, co ty tam masz dobrego?
To jest...
O Jezu, ale żyg.
E...
Wiesz co, to jest eliksir mocy.
<laughs> Ej, ale nie, ja ci, nie, nie, ja ci specjalnie zrobiłem maksymalnie rozcieńczone, jak tylko się da, że dużo wody.
Tak. Ej, ale zobacz, że tu pływa. Na dole coś pływa.
To są jagody chia, chyba.
Ty jesteś chyba chia, jak gościu, co to jest w ogóle? Ja nie wiem, co to jest.
Nie no, to jest maksymalnie rozcieńczone, bo normalnie to ja mam jeszcze taki jakby taką paćkę z jarmużu w środku, takie wiesz, tak jakbyś miał trawę i ją tak...
Ej, dziwnie pachnie, bo niby, niby zapach jest okej, ale ja nawet nie wiem, co tam jest.
Dobra, pijesz to czy nie pijesz tego?
Ja nie, mam to całe wypić?
Tam jest jakiś sok z dzikiej tam róży, na, jagody, te czy, czy nasiona chia, jakieś tam różne syfy.
Zapach niby okej. I ty takie rzeczy pijesz na co dzień?
Nie no, raz na ruski rok, ale czasem się zdarzy.
No dobra.
Nie no, nie jest to złe, ale to jest tak maksymalnie rozcieńczone, że to jest tak jakbyś sok miał, a nie koktajl, żeby po prostu to ci smakowało. Hmm, czyli jednak nie smakuje chyba, co? Nie no, stary. Pierwsza klasa.
No, po... <laughs> ale stary.
O, nawet widać, nawet widać cytrynę. Wiesz, to są te takie błonki cytrynowe. W, wiesz co mam na myśli, widać to, jak tutaj to pływa.
E, tu jest cytryna. Dobra, dobra, powiem ci, że to jest mega gorzkie. To jest...
No jest.
I ty to pijesz tak dla smaku? Lubisz gorzkie rzeczy?
Nie. Nie.
A ja muszę to dalej pić? Tak.
No, <laughs> no.
O.
Niezłe. W porównaniu z tym koktajlem twoim to całkiem smakuwa.
Ale ten koktajl był pyszniutki, po prostu delikatesy, stary, to były.
Nie wyglądał na takie rzeczy. Nie, naprawdę nie wyglądał na takie rzeczy. Ja nie mówię, że był zły, ale, ale fryteczki takiego se burgera zaraz zjem, a ty wiesz, dalej na warzywkach, nie? Słuchajcie, jesteśmy następnego dnia, po prostu Abra wczoraj już miała taki mood na spanko.
Uwaga!
Co? Ty mi rzucasz te piłki teraz?
Lecą zabawki!
Wszystko? A, pies, zabawki lecą dla ciebie. Pięć zabawek, bo tyle wylosowałaś.
Ej, zobaczymy, czy to działa. To jest bumerang, czy zawróci? Chyba nie, zobacz, ej, jeszcze to.
Chyba nie. Chyb, ch chyba nie zawróciło. Dobra, dawaj to. Ło, ile zabawek ma pies! Ile masz zabawek, ty? Ona, ona nie wie, za którą się zabrać.
Pies, orient, pies, orientuj się, ej, serio, to jest za duży wybór dla...
Za duży wybór dla piesa. Wow, patrzcie, mamy tą piłkę, drugą piłkę. Z niej akurat, słuchajcie, jestem bardzo zadowolony, bo ona jest taka mięciutka, że może przynajmniej nie będzie gryzła nam stóp. Serio, czy, czy to można w ogóle do siebie przyrównać?
Patrz, patrz, patrz.
Nie wiem.
Interesuje się tym kaktusem.
O, kaktus, gościu! Że będzie go gryźć? Ja myślę, że, ja myślę, że ona go zje w trzy minuty.
No myślę, że będzie. Mi się wydaje, że ta zabawka do tego <laughs> służy.
No, gościu, która zabaweczka najlepsza?
O, o, o!
Aha, aha, chyba mamy faworyta.
Dobrze.
Mam wrażenie, że znaleźliśmy faworyta.
Jest dobrze. Tylko że ta piłka tenisowa jest chyba za duża, żeby ona ją wygodnie złapała. Wszystko po kolei.
Uuu, uuu, uuu.
Wszystko w swoim czasie. Mordo.
Ej, kaktus był... W...
Co?
O, nie, dobra, nie, to jest w ogóle, to jest w ogóle faworyt w takim razie, nie.
Nie! Ej, standard.
Patrz, ej, ale jeśli ona serio wzięłaby tą piłkę... Nie, zostaw, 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 niech ona to gryzie, a nie nasze stopy, błagam. Serio, bo możecie wierzyć lub nie, ale jak ona gryzie stopy, to po prostu, wiecie, no jest trochę niefajnie, no bo ona ma jeszcze mleczaki, które ją swędzą, tak, ona po prostu... A taka piła jest po prostu miękka.
Dobry piesek, podoba ci się, rozumiem, tak? <laughs> Ty język jej wystaje, wiesz?
Gdzie?
No tu na dole jest języczek.
Ej, wiesz dlaczego ta piłka jest fajna?
No.
Bo jednocześnie jest rzeczywiście y, piłką, ale może wbić tam zęby, no bo normalnie jak masz piłkę tenisową czy gumową, to ona nie może też tam wbić.
Tak, tak, i to jest genialne moim zdaniem.
Nie może, no nie?
Serio, dobra, to w takim razie, piesku, ty się tutaj nią baw, a my zrobimy jeszcze jedną rzecz. Ej, ty cały czas śmigasz z tą piłą, no nie? Ej, serio, cały czas ona z tym śmiga i słychać aż dźwięki takiego gniecenia tych sznurków, więc ona no chyba ma sporą siłę. Skoro pies się bawi i ma chill, no to mi też się należy chill. Chciałbym sobie zjeść lody i Abra zadecyduje, czy mam zjeść lód ekipy, czy mam zjeść lód zwykły. Oj, gościu.
Ej, jest położone.
Ty, ale ona wybrała od razu...
Wzięła ekipy od razu.
Ale miała bliżej kartkę, stary.
Wzięła ekipy. Ale no to co stary, co z tego? W sensie no położyłem to normalnie. Ej, nie, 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 nie.
No nie, no i kartka znowu najlepszą zabawą. Ej, nie, ja chciałem, żebyśmy, wiecie, no jednak psem nie da się tego totalnie ustawić, nie da się tego zaplanować na zasadzie, że ej, gościu, teraz weź, wychilluj, a teraz chodź i weź tą kartkę, nie?
Wow.
No właśnie, to tak nie działa.
Nie no, pies zdecydował yy, i, i tyle.
Ciężko jest po prostu złapać ją w momencie, kiedy faktycznie te dwie kartki są w równej odległości od siebie. No ale dobra, mamy zjeść lód ekipy. No to co, wchodzimy, słuchajcie, tutaj do zamrażarki i teraz tak, tutaj, słuchajcie, jest e, czterdzieści lodów ekipy. Tutaj, słuchajcie, jest cała szuflada lodów ekipy, no i maliny do tego. A tutaj, słuchajcie, mamy kolejną szufladę lodów ekipy. No to stary, w takim razie, no co, co ja mam wybrać?
Yy, no ja biorę truskawkę na pewno.
A to ty też jesz?
A co mogę sobie zjeść?
Ja myślałem, że tylko ja. Nie, no dobra, to ja, so, to ja sobie wezmę cytrynę w takim razie.
No a może ja tak dla smaku?
Ale pieskowi nie dajemy papierków, bo ona lubi, ona lubi, ale...
Nie. Ona by chciała. Ani papierka jej nie damy, ani loda.
Ale ona już ma zabawę, patrz. Ej, ona wygląda, jakby się naprawdę dobrze bawiła tym kaktusem. Chyba, chyba jednak piłka już nie jest faworytem. Czyli co?
Co pies zrobi, jak tak poturlam to? Pies, abra, abra.
Ej, dobra, dawaj.
O, goni, goni to!
Ło, goni kółko! Ej, serio, te zabawki wydaje mi się, że są turbo, turbo sztosem. Naprawdę, widać, że pies się z tego mega cieszy. Dobra, ziomy, mamy lody ekipy. Dobra, ej, w ogóle przypominamy, moi drodzy, chcecie odcinek, w którym robimy challenge, kto zje więcej lodów ekipy w godzinę? Bo my się o to pytamy w każdym filmie, ale w każdym kolejnym mamy po prostu fajny pomysł z Aberą, nie? Ale ten film z lodami też może być z Abrą. Jakby, czemu nie? No i dobra, moi drodzy, teraz kulminacja tego odcinka. Wpadliśmy na pomysł, żeby Abra zadecydowała o czymś absolutnie absurdalnym. A mianowicie, kto z nas będzie musiał się wykąpać w wannie z lodem. Jedna osoba, właśnie którą Abra wybierze, będzie musiała wejść do wanny z wodą i dosypiemy tam lodu, a druga osoba po prostu może wziąć zwykły prysznic. Ja nie lubię wanny z lodem. A i w ogóle, słuchajcie, przy kasie znaleźliśmy to.
Czymkolwiek to jest.
To jest piłka baseballowa zrobiona ze skóry. Znaczy pani powiedziała, że to jest skóra.
<laughs> W sensie, no to jest do jedzenia dla piesków, czy dla nas to jest?
No nie no, dla piesków. I to, patrz, trzy złote, a tyle szczęścia pieskowi da.
A.
Przecież to, to jakby to jest ciężkie. To, na moje to waży z pięćdziesiąt gramów, stary. Serio.
To jest jak taka y, piłka do golfa.
Tak, no. Ej, naprawdę, ja myślę, że to będzie epickie.
Okej, moi drodzy, tą kartkę, którą wybierze pies, to po prostu ten ktoś idzie, no, pod prysznic, znaczy do wanny w sumie z lodem. Dobra, Abra wybieraj. Obie są w tej samej odległości. Dosłownie obie są w tej samej...
Okej.
Nie! Nie!
No jak?
Ale żeby nie... Stary, widziałeś, były w idealnej odległości, takiej samej.
Przecież to jest niemożliwe.
No nie, karteczkę zostaw, Aber. Ojej, zaczynamy to.
Złodziej kartek, dawaj to. Dawaj, chodź tu pies, oddawaj kartkę.
Możesz wydać sto złotych na zabawki, a i tak weźmie kartkę pies. Jakby nie dogadasz się. Słuchajcie, mamy wodę przygotowaną. Oczywiście w wannie nie da się mieć lodowatej wody, no. Jakby co ja ci na to poradzę. To po prostu nie jest temperatura, do której chciałbyś wejść. Co prawda próbowałem ją troszeczkę tutaj Maćkowi podrzeć, żeby naprawdę, no, nie było przesady. Ale wiecie, jak to z wannami jest, no to po prostu ta woda nigdy nie jest zimna, nawet jak jest odkręcona w taki sposób. Znaczy, po prostu nie jest fajna do wejścia. Ale spokojnie, tutaj mamy coś, co już tą temperaturę zmieni. Moi drodzy, ta torba jest całkiem sporych rozmiarów, co zresztą teraz widzicie, a jest w dodatku w niej tyle lodu, o gościu, tyle lodu. I to wszystko, słuchajcie, wsypiemy do środka i Maciek musi się w tym wykąpać.
Dobra, słuchajcie, wchodzimy. Znaczy ja wchodzę, <laughs> a wy nie wchodzicie i... Okej. Dobra, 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 jest póki co nie najgorzej.
Jest źle?
No jest zimno w sensie, no nie wiem, z dziesięć stopni to ma.
No nie no, myślę, że więcej niż dziesięć. Serio, ja myślę, że to ma więcej niż dziesięć, a dodatkowo właśnie jeszcze ten lód trzeba wsypać, nie?
Ja.
Ej, nie, ja myślę, że... To nie jest trochę taka temperatura, jakbyś do basenu w lato wszedł w ogrodzie?
Okej, dobra, poczekaj. No może tak, ale no nie wiem. Jak morsowałem w zimę, to było co innego. Od razu...
No ale tam była adrenalina, a tutaj nie wiem, ja, ja nie widzę twojej adrenaliny. Co, nie jest fajnie? Nie podoba ci się?
Okej, dobra, stary, mam to, ale jest źle, jest źle. Nie!
Ej, dużo tego lodu tu jest! Ej, powaga, stary, tutaj wszędzie to pływa!
Jest stary. Ale zimno nagle nam we mnie uderzyło, bo ja czuję ten lód od, wiesz, jakby od lodu, a nie od wody.
Ej, a zresztą widać, jak on tutaj powpadał też w tą pianę, jakie dziury on porał. Ej, serio, całkiem sporo go tutaj jest.
Woda przed tym lodem to był po prostu wrzątek.
Ty, daj jakąś.
To był wyrzątek w porównaniu do tego, co jest teraz. To jest masakra.
Ej, nice, stary. Ale tego lodu jest dużo. Dobra, no to co, musisz zejść niżej chyba.
Co? No nie, ej, jestem w wannie z lodem.
Stary, kąpiel. Nie no, w sumie to jesteś, ale Ale czy tobie nie jest za ciepło trochę?
Jestem. Ale to ty nalałeś tak mało wody.
Aaaa, robimy to. Nie wiem, słuchajcie, ile każemy tutaj spędzić czasu, ale w sumie kąpiel to kąpiel, więc e, ile się ludzie kąpią w wannie? Tak po dwie godzinki, nie?
Ja się w ogóle nie kąpię w wannie, czyli mogę wychodzić.
E, no nie no, ze dwie godzinki mógłbyś posiedzieć, tak mi się wydaje, że to będzie do, bar, bardzo dobry pomysł. Moi drodzy, oczywiście subskrybujcie kanał, dzwoneczkujcie i wpadajcie na nasze Instagramy oraz oczywiście Instagram Abry, bo Abra Pies jest też na Instagramie. Ten dzień był e, dość zwariowany i wczorajszy też, ale w zasadzie pies grał trochę na moją korzyść. To trzeba przyznać, że my jesteśmy w jednym klubie, tak? Pies, teraz, teraz chodź i jakby udawajmy, że w moim klubie, nie? Nie. Więc my wam życzymy dobrego dzioneczka, piszcie, czy chcecie właśnie kto zje więcej lodów ekipy z Aberą. <laughs> Trzymajcie się, dobrego dzioneczka, eleczko i pół!